Pamięć ludzka jest skarbem, ale bywa też i utrapieniem. Skarbem pełnym wspomnień, ludzi, zapachów, miejsc, kolorów, widoków, jakiegoś ciepła, ale także magazynem wspomnień złych ludzi, złych chwil, złych spraw, takich, o których chciałoby się zapomnieć. W pamięci mamy nasze sukcesy i radości, mamy też także nasze porażki i grzechy. I do dobrych wspomnień wracamy z przyjemnością, do złych też wracamy, choć często tego nie chcemy, ale same jakoś wyskakują w głowie. Dzisiaj w liście do Hebrajczyków słyszymy słowa Boże: grzechów ich oraz ich nieprawości więcej już wspominać nie będę. Bóg nie będzie tego wspominać, nie będzie tego wypominać, nie będzie do nich wracać, nie wpłyną one na Jego decyzję. I na tym właśnie polega prawdziwe przebaczenie.